Jest problem. Grasz sobie na swoim i chciałbyś móc to postreamować do swojego jednego widza na Twitchu.
PlayStation.
<laughs> Twojej stary. <laughs> I tu wchodzi problem. Jak to przenieść na komputer? Kiedyś było nieco prościej. Brałeś swoje, kupowałeś za 4 dychy, podłączałeś to do tego, to do tego, to do... I już mogłeś się cieszyć swoim soczystym
240p.
No, a czasem 480. I o ile nie był to problem tutaj, bo to było tyle, co był w stanie zrobić. No ale gry na PS3 były robione Full HD, więc mam nagranie, jak robimy streama z MGS-a 5 z tego, więc... Slimka swoją drogą, kurwa mać. I tak, technicznie PS3 nadal miało to stare szkolne PlayStationowe wyjście wideo, więc technicznie wszystko się zgadza, ale jak lubisz widzieć, co się dzieje na ekranie, to może zadowolić cię HDMI. Tu pojawia się ten jebany problem, bo o ile to gówno kosztowało, nie wiem, 4 dychy, może 6, może 6. O tyle markowe urządzenia do przechwytywania HDMI kosztują, no ten na przykład kosztował 600 zł, więc... No więc dla kogoś, kto zaczyna dopiero streaming hobbystycznie, nie jest to zupełnie rozwiązanie, no bo nie może po prostu włożyć setek złotych w coś, co się nie zwróci, nie jest to biznes, jest to hobby. No dobra, ale powiedzmy, że odłożyliście trochę pieniędzy i jesteście w stanie pozwolić sobie na takie urządzenie. Jest ono warte, no problem polega na tym, że firmy takie jak albo średnio radzą sobie z wspieraniem własnych urządzeń. Zdarza się więc, że wczoraj jeszcze wszystko ci działało i gra było zupełnie widoczna na ekranie, wszystko było super ekstra, a dzisiaj sobie odpalasz i nic nie widać na przykład. Nie ma obrazu kompletnie, albo na przykład dźwięku nie ma, albo na przykład nagle masz 30-klatkowego laga. Fajne, to 6 stów poszło chyba kurwa po to, żeby ktoś sobie dupę podetrał. Więc przechodzimy do sedna tego filmiku. Stwierdziłem, że skoro to i tak ma całkiem spore wady, których spodziewałem się bardziej po chińskiej produkcji niż po profesjonalnym sprzęcie, a więc stwierdziłem, że kupię dwa urządzenia na Allegro i zobaczymy, jak się sprawdzają. A by the way, nagrywam ten set jeszcze zanim je rozpakowałem, więc będzie dla mnie takie zaskoczenie, jak i dla was. Tak, od tej pory będzie trochę mniej super montażu i bardzo podekscytowanego Kacpra, bo kurwa bym się zabił, jakbym miał pracować w takim biznesie. Pierwsze urządzenie kosztowało nas 40 zł. To jest warte 4 dychy. Jest bardzo proste, nie ma ani żadnego pass-through, nie ma praktycznie nic poza dosłownie. Tu wchodzi HDMI, to wchodzi do twojego USB, poradź sobie.
Oba powinny być plug and play, więc nie powinny wymagać żadnych dodatkowych sterowników poza tymi wbudowanymi w Windowsa, mam nadzieję. Do PS3 użyjemy moich testów. <laughs> A do testów użyjemy mojego PS3, które widzieliście przed chwilą. Alright, na pierwszy ogień idzie AVerMedia, ta za 600, którą pokazywałem, jako test, żeby można było łatwo porównać następne urządzenia. Na początku zacząłem mocno narzekać na to, że AVerMedia nie działa, bo nie działała, ale przypomniało mi się, że to moja wina i zapomniałem, że PS3 było najgorszym wyborem, jaki mogłem wykonać, jeżeli chodzi o konsolę do tych testów, ponieważ ma coś takiego jak HDCP, czyli obraz, który idzie po HDMI, jest specjalnie kodowany, żeby nie można było go po prostu tak zwyczajnie kopiować, tak jak my to teraz robimy. Więc musimy używać osobnego splittera, który rozdziela obraz i przy okazji go dekoduje. A więc AVerMedia robiła swoją robotę poprawnie, tylko po prostu zapomniałem, że trzeba trochę pochachmęcić współczesne konsole, ani PS4, ani PS5, ani Switch, zakładam, że większość Xboxów też nie mają takiego systemu wprowadzonego, więc jest to dużo mniej uciążliwe, ale w przypadku PS3 i AVerMedii trzeba się posiłkować dodatkowym urządzeniem. Co będzie też bardzo ciekawym testem dla tych urządzeń, czy będą w stanie przesyłać obraz bez splittera. A co do samej jakości AVerMedii, jak widać, całkiem poprawna, wygląda naprawdę świeżo, więc to jest AVerMedia, to jest powiedzmy taki złoty standard w tym mieszkaniu. 1080p, bardzo ładnie, jest oczywiście tak, jak powinno być. Na drugi ogień idzie to malutkie urządzenie, ono kosztowało tylko 40 zł, więc nie oczekuję od niego za dużo. Goddammit! Obraz wygląda zaskakująco dobrze, jak na fakt, że urządzenie, które kosztowało 5 stów, 6 stów, produkowało bardzo podobny obraz. Nie mogę powiedzieć, że nie jestem zaskoczony. Autentycznie wydawało mi się, że na tym etapie będziemy po prostu śmiać się z tego, jak chińska zabawka z Allegro nie spełnia oczekiwań rzędu kilkuset stów, ale spełnia, to jest najlepsze. What the fuck? Wygląda cholernie dobrze. Nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Jestem zaskoczony. I nasza opcja numer 3 jest to bardzo podobne urządzenie, co prawda podwójna cena, bo 80 czy tam 90 zł, ale ma pass-through, więc możecie podłączyć swój telewizor bezpośrednio do tego urządzenia i ma również wejścia i wyjścia dźwięku, więc jest to cholernie ciekawe. Z tym urządzeniem mam trochę większe problemy. Jak widzicie, obraz prawie jest widoczny, ale co chwila mryga. Czyli obraz jest, po czym znika, a więc to urządzenie jest dużo bardziej problematyczne. Pójdę temu jeszcze na rękę, przyniosę Switcha. Zobaczymy, czy będzie mu łatwiej łapać obraz ze Switcha. A jesteśmy już z powrotem, Switch podłączony i tak jak podejrzewałem, Switch chodzi bardzo ładnie. Obraz jest też w miarę ok. Mamy tutaj wyjście audio. I zaraz zobaczymy, czy jestem w stanie odebrać to wyjście audio słuchawkami.
Would you look at that? No wy tego co prawda nie słyszycie, ale ja w tym momencie mam audio ze Switcha w słuchawkach. Więc to jest urządzenie za 90 zł. Obraz wygląda w miarę ok. Dla bezpośredniego, łatwiejszego porównania podłączyłem również resztę urządzeń. To jest akurat przechwytywarka za 40 zł. Tutaj na Switchu widać dużo bardziej, jak rozmazany jest interfejs, ale za 40 zł to jest nadal w miarę dobre rozwiązanie. Dużo lepsze niż korzystanie z kabli kompozytowych i przechwytywarki kompozytowej, więc jest to zawsze krok do przodu. I w ramach przyzwoitości podłączyłem również AVerMedię. Obraz jest ok. Okej, to miał być koniec nagrań, ale jeżeli widzicie ten klip, okazuje się, że AVerMedia kompresuje wideo i to tak zaskakująco zauważalnie, więc paradoksalnie okazuje się, że AVerMedia może mieć z tych trzech najgorszą jakość obrazu. Nie wiem, co powiedzieć w tym momencie, jestem cholernie zaskoczony. To będzie w zasadzie na tyle. No, overall jestem cholernie zaskoczony, jak dobrej jakości obraz potrafią wygenerować te urządzenia, które kosztowały dosłownie mniej niż dwie kanapki w Subwayu. Holy fuck. Polecam. Jest to cholernie dobry zakup. <laughs> Jestem zaskoczony.